Siema, siema widzowie, z tej strony ja, Baniu, dzisiaj jestem oczywiście sam, ale przed tym zostawcie suba, lajka, w komentarzu napiszcie hashtag Banio to Sigma, albo nie wiem co tam, napiszcie. Czekajcie, wam mówię, co możecie na... O, hashtag El Primo, ja wam przypnę serduszko. Oczywiście przypominam, że już jutro o godzinie, o kurde, o godzinie 19, 19:30 rozpoczynamy live'a z meczu Polska-Litwa przed live'em, czyli 15, godzina i 15 minut. Będziemy grać z wami gierki i wracamy na mecz i sobie tam gramy. Po prostu oglądamy meczyk, więc co widzowie? To chyba tyle. Zobaczymy, co mamy tutaj w sklepie, widzowie, bo dzisiaj cały czas mamy mało pucharków i ale mamy już za to dużo nawet zadymiarzy. Mamy pies potwora. I potwór is back. Baba Pro, kurde. Dobra, lecę. Podaj, podaj, podaj. Dobra, są dead. Podaj, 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 no podaj. No chłopco nie umie podać, to i stoję przecież ci. No strzelaj. Dobra, brameczka, 1-0 widzowie. Oczywiście jutro jest też live'ik z Damianem i dzisiaj może będzie jakiś live'ik na Banio tymczasowy live. No i git. Gracz Banio strzelił bramę. 1000 Star Drop. Bardzo rzadki, kurde. Dobra, zobaczymy, co widzowie będziemy mieli. Plus 1000. Kurde, widzowie, nie wiem, czy nie kupię sobie tego karnetu bojowego. Gdzie będziemy mieli tego zadymiarza do wybrania i chyba się... O kurde. Chyba się zdecyduję nad... O spray. Chyba się zdecyduję nad B, na Bibi. Kurde. Widzę, teraz będą częściej odcinki z Brawl Stars. Jestem bardziej takim youtubero typowym, że widzowie za niedługo wróci. Ale to jeszcze musicie, widzę, chwilę poczekać, jeśli chcecie panikor. No, tutaj lecę. Git.
Ale pierdzielę. Uuu, jak taka totalna sigma, nie? Oczywiście widzowie, na jeden odcinek gramy po 5 rund. Przypominam. Dobra, moja. Sobie wypierdzielaj, Barley. Gol, ale easy. Jak ich porobiłem, widzowie. Jeszcze przed nami 3 rundy, a tutaj tak łatwiutko ich robię. Chcę tutaj, żeby było 500. Następny cel to będzie 1000. Zobaczymy, widzowie, jak będą się wkurzać. Mam nadzieję, żeby się nie wkurzyły do tego momentu, że...
Can't believe I have to do this. Back on the grind.
Spike. Kurde, mam nadzieję, że...
Back on the grind.
Dobra.
So awesome.
Ja, PD. Przepraszam, widzowie. Ej, ej.
YOLO! Woo!
Jest!
Big yikes.
No jak ja mam przeżyć? Ja nie mogę, jakiś Mortis.
So lame.
Ja w to nie wierzę.
Back on the grind.
Jezu, znowu nas uratowałem. Ja polecę na Spike'a. Żeby się czuli bezpiecznie. Mówię, że z jakimś Mortisem. On się boi chyba. No to są za ciosy teraz, widzowie. Szybko. Wytrzymajcie do rana, dobra. Odradzamy się, odradzamy się.
Boring! Back on the grind.
Szybko, szybko. Dobra, dobra, wywal. Dobrze, Banio. No ale jakiś Mortis obsrany, widzowie. Musi tutaj lecieć.
Back on the grind.
Kurde, chciałbym takich zadymiarzy. Ależ fajnie przeskoczyłem. No i Mortis, widzowie. Ja nie wierzę, on tylko kampi ten baran. Znaczy trzecia runda i przedostatnia. Znaczy to nie jest przedostatnia, to jest... No, jeszcze dwie rundy, a my tutaj, kurde...
Lol. Back on the grind.
Nie będę ryzykował i tak to zrobię. No! Podaj, nie! Co za błąd? Ja...
Boring!
Big yikes.
Ja pierdzielę, no. Co to byli za spoceńcy, no.
Can't believe I have to do this.
No to GG. Jeszcze rundka przed nami, a my tutaj, widzowie, minus jeden puchar.
Back on the grind.
Edgar nie jest na dobry. Na zadymę. Oczywiście proszę nie hejtujcie w komentarzu. Ja się nie znam. Mówię wam. A tak mówię. O ja pierdzielę, teraz mi zaczyna dobierać prosów i widzę na live'iku, może pokażemy twarz.
Can't believe I have to do this.
Zobaczymy. Dobra. Dobra, tutaj widzę, że to jest nasza ostatnia runda i nie możemy zginąć. Ja pierdo! Ja nie mogę.
I could do this if I wanted to.
Ostatnia runda, widzowie. Ja nie mogę. Jesteśmy najgorsi, widzowie.
Boring.
Dobra. Kampię, kampię. Dobra. Dobra, malołka.
Ew.
Czekam aż... Widzę, wiecie co będę robił jak typ. Widziałem także na TikToku, że jakiś typek kampił. Niech się tam biją. Niech będzie na moim dystansie. Niech będzie, widzowie, na moim dystansie. Dobra. Czemu mi nie... Ja nie mogę.
Lol.
Ja pierdzielę, widzowie, bym zginął. Po tym odcinku przypominam, że jest film z SP Football Live. Pyk.
Alone.
Pyk. Jesteś dead, jesteś dead, jesteś dead. Brawo, Banio. 8 cubesów mamy. Wielkie starcie mamy, dobra. Raczej to wygraliśmy.
Leave me alone.
Ej! No w sumie nie, patrz, patrz. Patrz, czekam na HP. Ej, no ona ma takiego loa. Ta Bibi.
Don't be salty.
Jeszcze mnie wkurza ta pałeczka. Jest! Jest!
So awesome.
Dobra, widzowie. Podsumowanie pod dzisiejszy odcinek. Nie poszło nam najgorzej. Może ta jedna, może ta dwie rundki źle nam poszły.
YOLO! Woo!
Oczywiście widzę, odcinki są krótkie, będą częściej teraz odcinki z Brawla. Dzięki za dzisiejszy odcinek, trzymajcie się i nara!